Mam jeden zegarek do wszystkich dyscyplin sportowych. Wskazuje prawidłowe, aktualne tempo biegu i prędkość. Ślad GPS na mapach jest perfekcyjny lub zdarza się jeden błąd na 20 treningów. Tętno z pasa napiersiowego jest zawsze dokładne, ale sam pas czasami uwiera, szczególnie na długich treningach. Jak długo można szukać informacji, do którego zegarka będę mógł wgrać zdjęcie mojego kochanego chomika? Chciałbym mieć jego zdjęcie na tarczy zegarka. Co jeszcze? Muszę wybrać taki zegarek, który ma funkcję animowanych wskazówek treningowych, tak żebym wiedział, jak poprawnie zrobić pompkę lub przysiad. Przecież bez takich informacji nie wiedziałbym, jak je wykonać. Fajnie, gdybym mógł łatwo wymieniać paski w zegarku, żeby dostosować jego design do okazji. Jestem bardzo zadowolony z moich butów do biegania. Świetnie mi się w nich biega, nigdzie mnie nie uwierają. Mają cienką siateczkę, dzięki której są przewiewne i szybko odprowadzają wilgoć na zewnątrz. Amortyzacja sprawdza się na twardych nawierzchniach, dając mi komfort nawet podczas długich wybiegań. Ile te buty kosztują? Mają wkładkę karbonową, która sprawia, że są to najszybsze buty do biegania na świecie? Lekkie, sprężyste, oddają część energii podczas lądowania, wyposażone w najlżejszą i najbardziej sprężystą piankę, niewiarygodnie przewiewne w rejonie palców, aerodynamiczne poduszki, wytrzymała na ścieranie guma? Mam nadzieję, że dzięki takim butom będę lepszym sportowcem z lepszymi wynikami. Chcę zacząć biegać i mieć kogoś, kto będzie mnie motywować, rozpisze mi plan ćwiczeń i będzie prowadził mnie tydzień po tygodniu, żebym stale miał progres i się rozwijał. Myślałem o trenerze po odpowiednim wykształceniu, być może trenerze, który biega i odnosi sukcesy na arenie międzynarodowej. Kogoś, kto ma ogromne doświadczenie. Znalazłem na TikToku trenera biegania, który wrzuca filmiki z radami, jak i kiedy biegać. Napisał w poście, że poleca gotowy plan treningowy, który dostępny jest dla wszystkich, niezależnie od wieku, płci, wykonywanej pracy zawodowej i stanu zdrowia. Jeden plan ćwiczeń dla wszystkich. Wystarczy kupić plan treningowy za 200 zł, a ta rozpiska zrobi ze mnie biegowego ogiera. No gość mnie przekonał, biorę ten plan.
Co jeszcze było kiedyś, a dziś wygląda zupełnie inaczej? Podrzućcie pomysły w formie komentarzy pod tym filmem. Z chęcią nagram kontynuację tego odcinka. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto też, a może przede wszystkim, subskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy aktywną i wspierającą siebie nawzajem grupę. Warto do nas dołączyć. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.